W sali balowej Pałacu Jedlinka odbył się koncert grupy muzyków, która za nazwę przyjęła tytuł pięknego wiersza Kazimierza Węgrzyna Dom o Zielonych Progach.
Nazwa wzięła się od wiersza Kazimierza Węgrzyna o tym właśnie tytule i kolega, który, który zakładał zespół, postanowił taką nazwę nadać i tak się tak zostało.
Zespół znany chyba wszystkim sympatykom piosenki turystycznej i studenckiej, obecny na scenie jest od ponad jedenastu lat. Jego kariera rozpoczęła się od zdobycia wszystkich głównych nagród festiwalu Japa dwa tysiące dwa. Od tej pory przepełnione poezją utwory Domu o Zielonych Progach na stałe zamieszkały w sercach miłośników gór. Zespół złożony jest z kilkoro przyjaciół połączonych wspólną pasją do muzyki i wędrowania. Są to Wojtek Szymański, Basia Mendyk, Bartosz Zalewski i Marcin Skaba. W piosenkach Domu o Zielonych Progach można doszukać się wielu inspiracji. Strofy wielkich poetów, jak chociażby Jerzego Harasimowicza, Wojtka Belona i Kazimierza Węgrzyna, znalazły swoje miejsce na trzech dotychczas wydanych płytach.
Teksty często zapożyczamy od, od poetów, którzy, którzy tworzą, którzy tworzą teksty o podobnej wrażliwości, jaka, jaka jest naszym udziałem. My sami też często piszemy teksty, nie zawsze jest na to czas, nie zawsze jest na to wena. Natomiast jeżeli chodzi o nasze teksty, czerpiemy inspiracje z wartości, które, które znajdujemy w, w górach, w wędrowaniu, w, w ciągłej podróży. Tak w trasie, fizycznie, w marszu, jak i w życiu. Natomiast tak jak mówię, często, często są to poeci, którzy, którzy tworzą w podobnej wrażliwości.
Dziś jest to grupa dojrzałych muzyków mających na koncie setki koncertów, udział w licznych festiwalach i przeglądach. W Jedlinie Zdroju zespół wystąpił po raz pierwszy.
Grało się znakomicie, macie
Cudownie.
Świetnie.
najlepszą publiczność, tak śmiem wątpić i nawet tak.
Wspaniała publiczność.
Jestem pewien, w każdym razie odbiór jest znakomity, publiczność znakomity reaguje na nasze teksty, naszą muzykę, na to, co wyprawiamy na scenie. Dzięki wam ten koncert także się udał. Dziękujemy wam również.
Tu byliśmy pierwszy raz, także jesteśmy zaskoczeni takim ciepłym odbiorem i przyjęciem.
Choć skład zespołu ulegał zmianie, to jedno się nie zmieniło. Wciąż jak przed kilkunastu laty chodzą po górach. Miłość do gór słychać w każdej ich piosence i choć każde z nich ma już swój własny dom, wciąż budują również ten wspólny o zielonych progach.